Siemaneczko byczki, witam was bardzo serdecznie. Dawno nie było filmiku na moim kanale, żadnego. Także postanowiłem zrobić dla was filmik. I oczywiście e, bardzo ważny powód, czyli mm, jest się do czego odnieść, czyli walka z Piotrkiem Świerczewskim. Czy do takiej walki w ogóle dojdzie? Powiem wam tak. Widziałem ostatni e, wywiad z Mirkiem Oknińskim, który mm, nawołuje do tego, żeby taka walka się odbyła. Ale powiem wam szczerze tak. Ja na początku, e, bo tam inni, inne osoby też e, chciały, żeby taka walka się odbyła. E, nie za bardzo przemyślałem tematu i e, taki byłem troszeczkę nad wyrost. E, chciałem tej walki, natomiast teraz m, po przemyśleniu tego wszystkiego e, stwierdziłem, że e, takiej walki po prostu nie chcę. I to nie dlatego, że e, coś tam, coś tam, tylko e, najważniejsze jest w tym wszystkim to, że mam bardzo duży szacunek do Mirka Oknińskiego. Mirek jest osobą, która jako jedyna zgłosiła się, by pomóc mi przygotować się do walki z Najmanem. Oczywiście jeszcze bracia Oleksiejczuk tak samo zaproponowali to trenerowi. Także za ich namową Mirek zgodził się wziąć mnie pod skrzydła i przygotować do walki z Najmanem. Wiadomo, nie udało się wygrać z Najmanem, no ale to już nie jego wina, bo tylko dwa tygodnie trenowałem z Mirkiem, a gdzie Najman już trenował u Herczyka dosyć długo, bo przygotowywał się tam do walki z Bonusem, z Bestią chyba też, no i ze mną oczywiście, także spędził tam sporo czasu, dużo się tam nauczył. Właśnie trener Herczyk go dużo nauczył i, i właśnie ja miałem tego pecha, że po prostu sorry, że się nie przygotowałem, nie miałem czasu na przygotowania, bo wtedy był COVID, to w Anglii nie były kluby, kluby w Anglii były zamknięte, a myśmy po prostu nie mieli gdzie trenować i to, co robiłem u siebie, to nie było wystarczające na Najmana. Natomiast Mirek się zgłosił i te dwa tygodnie pojechałem na ten obóz i dzięki temu obozowi coś tam w jakiś tam sposób się przygotowałem do tej walki. Natomiast tak jak mówię, nie chcę tej walki ze Świerczewskim, dlatego że szanuję Mirka, mam do niego e, Duży szacunek, że mi pomógł. Mirek też zna moje słabe i dobre e, strony. Także ta walka na pewno by nie była e, łatwa. E, I tak jak mówię, no e, raczej nie jestem za tą walką. Także nie ma tu co za bardzo owijać bawełnę. E, Mirek, e, trener Mirek jest dobrym trenerem, dużo wie o M M A, zna się na tym, dlatego e, głupio by mi tak było walczyć przeciwko niemu. E, wiadomo, on może u-, uważać inaczej, ale ja, e, ja mam swoje zasady i postanowiłem, że takiej walki, e, raczej nie przyjmę. Także mm, nie chcę walczyć po prostu, e, naprzeciwko, naprzeciw Mirkowi, trenerowi Mirkowi, bo no to po prostu nie było fair. Tak ja o tym, e, sądzę, tak myślę. Także tak to wygląda. I co? Nic, nic nie wymyślimy. E, ja oczywiście mam, e, innego oponenta i ja już wiem, kto nim będzie. Natomiast wy musicie jeszcze poczekać z ogłoszeniem. E, I co? Tyle w temacie. Trzymajcie się. Pamiętajcie, lew jest groźny. Uaa! Pozdróweczki.